Ejo, z tej strony Lis Matis i dzisiaj w końcu, po kilku tygodniach, dla mnie to są już miesiące, kontynuujemy przygodę z FNAMem Five Nights at Maggie's, noc piąta. <laughs> Dobra, ogólnie mam nadzieję, że uda mi się bez żadnego jumpscare'a, ponieważ ja się boję jumpscare'ów. Eee... I no. Czas umrzeć! Hej, jej! Ciekawe, co tam, co nam Ziutek powie. Już znikają! Co skurwysyny! A! Ty świnio jebaty. Nie wiem, nie wiem co w ogóle teraz mówić, ponieważ... O się pierda... Świnio! Ile można? No wypier... <laughs> Dobra, już wiem jak to będzie. Świnia się będzie pojawiać często, nie? Spierdalaj. Ja, ja nie wierzę w to, nie? Już słyszę jakieś oddychania czy coś. O, już podchodzi pies. Jakby nie mógł gdzie indziej iść. Co jest? Spierdalaj. Nic mi nie świeci, zaraz dostanę jumpscare'a. Teraz dostanę jumpscare'a! Kurwa, spierdalaj, ja nic tu nie widzę! <laughs> Czego? Dostanę jumpscare'a jak chuj, nie? Czy to o to chodzi? Ja się zesram zaraz, nie? Czy to tak ma działać? Dostanę jumpscare'a, nie?
Zesram się. Ja, ja, ja nie wiem, co robię! Be, get out! Get out over here! Trzecia A M, czy ja tak mam grać? Ja tu napierdalam i klikam, nie? Ja, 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 ja nie wiem, czy tam tak, ja tak mam grać, nie? Może coś zglitchowałem, nie wiem. Może zbagowałem jebaną latarkę? Nie wiem, kiedy oni się oddalają. Ja nie wiem, kiedy się oddalają i kiedy przychodzą. Tego nie, nie umiem rozróżnić na razie. A powinienem. Na miejscu tego gościa po prostu bym wstał, kliknął przy tym przycisk, świecił ciągle w ten, w tę wentylację, nie zostawiał, zostawiłbym tam latarkę. Wypierdalaj, gościu. Ja pierdolę, było blisko. Oni tam zapierdalają za tymi drzwiami. Nie dają nawet świni spojrzeć na mnie teraz, nie? Jebanej świntuchu. Przyz-, przy-, ja się zżygam, jak na mnie coś spadnie.
Jezu, teraz panikę miałem, nie? Najgorsze są te z wentylacji. Bo nie mogą być dwa naraz. Nie gadaj, że to przeżyję tak. To jest irracjonalne. To jest kurwa irracjonalne. Wypierdalaj, gościu. Szybciej szósta M, proszę. Nie proszę o tak wiele. Nie proszę o tak wiele. Jest! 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 Dobra, to było dziwne, nie? To było takie zepsute. Oho. Lore. No tak, szósta noc będzie, by the way, nie? osiemdziesiąty drugi. dwudziestego siódmego sierpnia. Nie rób jumpscare'a, bo ci pierdolnę dziw. Co tak się tam kurwa miotasz? Na chuj napierdalasz? Sorry, że prze przeklinam widzowie, ale to jest horror. No co się tam... <laughs> No nie, nie, nie. Jebana świnia! Zadziałało, Henry! Co zadziałało? You tried to stop me and... Próbowałeś mnie zatrzymać, ale ci się nie udało.
Teraz eksperyment jest kompletny. Albo no, po prostu się udał. Dzie- wszystko dzięki tobie. Oj, oj, Henry, nieładnie z twojej strony. Jej! O ej, sto dolarów? E, to jednak jest więcej niż normalnie w normalnej pracy u Freddy FNAF. Człowiek, który jest lat John McAdams, McAdams Entertainment. Nie no, na, na, no, na dużo tych blistrów Pokémon mam ogólnie, nie? W sumie się opłacało. Ej, ludzie, w ogóle nie zginęliśmy ani razu. Nie zginęliśmy ani razu, nie? Mamy... O nie, <laughs> noc szósta! O Boże, ale to, ta gra jest tak zepsuta nagle, tak mi się zepsuła pewnie. Jak tak napierdalałem drzwiami, gdy on biegł. Pewnie przy tym się zepsuła, albo tak jest po prostu. Um, nie było żadnego jumpscare'u, więc myślę, że noc szósta może być teraz nagle od razu zagrana. Czyż nie, widzowie? No, co może się stać? Albo ta świnia teraz będzie ciągle biec. No teraz światło działa. No światło działa. Nie gada, że to po prostu był glitch. To świnia teraz będzie mi chodzić. Henry, coś ty narobił! Henry! Hen- Henry, kto to jest? On nie robi dźwięków odchodzenia. Y, noc szósta chyba jest tą trudniejszą <laughs> nocą, wiecie. <laughs> Ale, ale o co chodzi? To widzowie, ja nie wiem, co tu się dzieje ogólnie, nie? I nie wiem, co mam robić. Może mam patrzeć na kamerę, czy coś, ja nie wiem. Spróbujmy jeszcze raz, bo ogólnie no ten jumpscare nie był straszny, tylko tak dla beki powiedziałem A, nie? E, oczywiście musi być B. Tylko mam go szukać? To on! Cześć, świnio jebana, ty! O, gdzie ty spierdalasz? Chowa, wracaj tu! Wypierdalaj! Kurwa, Henry! Znaczy nie, to nie jest Henry!
O nie. No, za późno. Na początku daje odgłosy, ale potem nie daje, więc będę musiał spamić chyba najwidoczniej, nie? Będę musiał tym napierdalać tymi światłami pojebanymi. Dobra. Ym, światło dół, światło prawo, światło dół, światło prawo. Muszę tym, z tym zapierdalać jak z Fredbearem we FNAFie cztery podczas piątej nocy. I z tym... Nie, z Nightmare Fredbearem podczas... Dobra, nieważne. Musimy, musimy spróbować to pokonać. Jeżeli nam się nie uda, nam się nie uda. Dobra, on jest tutaj, on się tutaj respi. Jak on zniknie, muszę spamić w dół i w prawo. Znaczy mi... No ej, co jest? Co jest? No ej! No, wypierdalaj! On teraz będzie w prawo leciał. O nie. Dobra. Ech, ta gra jest zepsuta. Ta gra jest zepsuta, no niestety widzowie, ta gra jest zepsuta. Jeszcze zobaczę na YouTubie może, co widzowie? Dobra widzowie. Zobaczyłem YouTube'a i... No tam gościu też ciągle napierdalał w to i we w te. E, mi tu chyba teraz zależy od R N G, czy mi się... czy zdążę. My też muszę mieć szybkie palce. I no. Robimy dwie ostatnie próby. Dwie ostatnie próby i wynosimy się stąd. On jest na kamerze trzeciej. Chodź tu, świntuchu głupi. Znaczy nie idź tu, nie idź tu, po co masz tu przyjść, nie? Dobra. On nie wydaje żadnych dźwięków. Mhm. Dobra, teraz tylko ciągle podchodzi. On ma taką minigierkę chyba w wentylacji, bo kamera sama mi to robi.
O Boże! Zapomniałem odliczyć trzy sekundy czy ileś tak, bo nie wiadomo, jak on długo za tymi drzwiami siedzi, nie? Dobra, lecimy jeszcze raz. Ostatni raz robimy tego rana. Dobra. Uff, lecimy ostatni raz. Na szczęście taki nie robi tak znienacka jumpscare'a, po prostu... No robi znienacka, ale wiecie, o co chodzi. No i w końcu zmierzymy się, zmierzamy się z tą świnią, którą nienawidzę. Raz, dwa, trzy, pyk. Trzy sekundy. Raz, dwa, trzy. Aha, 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 okej. <laughs> Okay. Jednak pięć. Jednak pięć sekund, nie? Jednak pięć. Spierdalaj, dzi- Może głosem się posłuszmy. Głos jest przydatny dla nas. On nie odpuszcza! Co jest? Dobra, wiecie co, widzowie? Wiecie co, widzowie? Bardzo dobrze wiecie, co to widzowie, nie? Wy bardzo wiecie, co, o co mi chodzi teraz, nie? Dobra, widzowie. Tutaj musi być próg lajków, bo nie wytrzymam psychicznie ciągle przegrywając. Ale chyba udało nam się w pierwszym A M być? Nie wiem, nie widziałem. Byłem zajęty grą. Ale, dobra, widzowie. Jeżeli będzie dość wystarczająco liczby łapek w górę, no i oczywiście komentarzy, spróbuję przejść szóstą noc. I jeszcze, jak już wyszukiwałem na YouTube, jest siódma! Możliwe, że nie, ale możliwe, że tak! Więc no, yy, dać łapkę w górę dla mojej motywacji i psychiki, yy, komentarzyk, no i najprawdopodobniej widzimy się w innym odcinku. No więc, żegnam was, widzowie. Dobrej nocy, dobrego dnia lub dobrej pory, którą wam jebana świnia nie zaoferuje. Dobranoc lub do widzenia.